Dzień dobry, dzisiaj jest taka misja. Zabieram się do przyciemnienia szyby bocznej przesuwnej, tej, która jest po tej stronie za kierowcą zaraz. No cóż, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Folia jest oczywiście, jak to bywa w moim stylu, że tak powiem, budżetowa, zamówiona z Allegro. Zacznę od odkręcenia tych zasłonek. Później umyję dokładnie szybkę i przymierzę się do nałożenia tej folii. No dobra, to pociąłem już tą folię na odpowiednie kawałki. No, jest to szyba rozsuwana, także nie da rady tego w jednym kawałku przykleić. Najgorsze będzie to, że bez rozbierania tej szyby będzie tutaj problematyczny ta krawędź. Tutaj ta szyba chodzi, pracuje i podejrzewam, że to może się po prostu odklejać w tamtym miejscu z czasem, ale no trudno, inaczej tego nie dźwignę dzisiaj. Folia docięta, za chwilę będą pierwsze przymiarki. Tadam! Pierwsza szybka przyciemniona. Ze środka nawet coś widać, także nie jest tak źle. Nie jest jak w trumnie całkiem. Natomiast no widać tutaj różnicę między nieprzyciemnioną szybą a przyciemnioną. Głównie chodzi mi o to, żeby z zewnątrz jak najmniej było widać, co się dzieje tutaj w środku. Zabieram się za tą trudniejszą stronę, bo tu jest niestety zamek i on będzie pewnie sprawiał problemy przy oklejaniu. Co się tutaj nawyklinam, to moje.
No cóż, robota zakończona, jak zwykle nie obyło się bez wpadki. Chodzi o ten zamek, oczywiście tam widać, nie do końca tutaj się wszystko udało, delikatnie mówiąc. Pocieszające jest to, że na zewnątrz jest efekt zamierzony, osiągnięty. Nic nie widać oprócz mojego odbicia, czyli kolejny sukces. No jednak nie mogłem przeżyć tego mojego bubla i zrobiłem tam taką małą korektę. Tu się zrobiła taka podwójna linia, ale cóż, wolę tak niż takie nierówne powierzchnie. Z zewnątrz tego mojego babolka nie widać. No i to jest efekt finalny moich wypocin dzisiejszych. Szyby przyciemnione, zasłonki mogą być odsłonięte. Wcale nie muszą być zasłonięte cały czas już teraz. Została mi jeszcze tylnia szyba, ale w sumie tam mam założonego alufoxa, więc z tym mi się nie śpieszy. Tak to właśnie wygląda.